Hej, cześć. Dzisiaj, jak widzicie, jest podpięty do sześćdziesiątki rozrzutnik. No więc jedziemy teraz już na gospę. O kurde. E, ja tam nawóz załadowałem. Dobra. Ponieważ dzisiaj miała być akcja z wapnem. Ale będzie jeszcze nawóz. O, o nie, to jest niebezpieczny ten, wiecie, wjazd. O, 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 no, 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 dobra. Świetnie. Pięknie, dobra. Lecimy już na gospę, tu nie, nie bramą. Tylko, o, tu. Na tych dwóch polach będziemy e, rozsiewać. Już na tym polu w poprzednim odcinku e, rob, robili, kultywowaliśmy. Dobra. E, o, widzę, że tak idealnie starcza. No, ale troszkę się przyczepię po prostu, o kurde, tam na polu sąsiada. Dobra, mm, teraz jedziemy na drugie pole. No właśnie tak będziemy musieli kiedyś Zetorem popracować. Właśnie e, sprawdzałem, nie? To ta glebogryzarka mm, nie działa, w sensie obrona mechaniczna nie działa z Zetorem. W sensie da się podpiąć, ale mm, nie da, y, Zetor ma za, y, za wysoki, nie? I y, nie zawsze tak równomiernie przejedzie. Dobra. No, ja akurat mam bardzo małe pola i yy, i yy, no szybko to skończyliśmy jeszcze większym rozrzutnikiem, takim mocniejszym. No, yy, dobra. Mm. Dobra, yy, ten nawóz się kiedyś przyda na pewno, albo zrobimy nim taką, yy, że będziemy pracować dla sąsiadów. Dobra. Yy, tak. No, już wyładowaliśmy sobie nawóz. Dobra. Położę tutaj to. Się, wiecie co, e, wyłączę sześćdziesiątkę, wyjdę sobie. No, e, przejdę tutaj z ciekawości, zobaczę. Dobra. Okej. Okay. To może czekaj. Zaraz do Zetora pójdziemy. Dobra, odpalimy go. Okej, aha, dobra, ja jeszcze ja chcę sobie sprawdzić, e, czy ma jakieś ruchome części, na przykład czemu, czemu, dobra, bierzemy Zetora. Okej. Pan bardzo ostrożnie oczywiście. O, właśnie pokażę wam w tym ujęciu. Bo ja go wcześniej e, testowałem. Ja to dogrywam. Fragment coś. No więc lecimy na tamte drugie pole, gdzie jest nasze żniwiarnisko. Dobra. To chwilę jeszcze sobie pojedziemy.
To dobra, szybko kręcimy, hop, hop. Spoko, podamy tutaj. Dobra, działa. To jedziemy. No i tak jak właśnie sobie przypomniałem, że ta glebogryzarka nie działa z Zetorem. W sensie, widzicie, że da się podpiąć, ale jest Zetor za wysoki. Dobra. Więc Zetora zostawiamy i przypomniało mi się, no i teraz jeszcze musimy wapno kupić. No, na razie tylko my na minus wychodzimy, mam dwanaście tysięcy na koncie. Nie jest jakaś super duża liczba. Ale dobra, tego wapna i nawozu na pewno mało nie zuży, dużo nie, dużo nie zużyjemy. Dobra, idziemy szybko tam do majstra. Okej, trzeba otworzyć bramę. Słychać? Dobra, nie słychać. Jeszcze szybko auto muszę przeprowadzić. No dobra. Okej, tu będzie. My je kiedyś sprzedamy na pewno. Okej. O kurde, coś zahaczyło. Ej, halo, halo, halo. A dobra, tutaj widły. Sobie musiał zdjąć te widły, bo tak jeżdżę z nim jak jakbym kogoś nie radę. O dobra, jeszcze to jest pan kiedyś. Czekajcie, czy sześćdziesiątka da radę? Ej, ej. Dobra, dobra. O, tu jest chyba ten najgorszy moment. O, o, o. E? Dobra, jedzie, jedzie. Uf, dobra. Świetnie. Pojechała ładnie. Spocznij. Jesteśmy w Zalesiu. Tak, taka wieś tutaj obok naszej. No i tutaj się mieści sklep i majster. Ehm, migacza sobie dajemy. Skręcam. Dobra, no spokojnie, tutaj już nie ma kminić, co robimy, tak wszyscy widzą. Dobra, ładujemy ten nawóz szybko. No. A w ogóle yy, ta mapa nazywa się Kijowice? No a też właśnie zapomniałem, właśnie widzieliście przed sekundą takie duże y, worki, ale one są, y, mają bardzo, mają pojemność dwa tysiące litrów. A jak ja tysiąc litrów nie mogę nawet zużyć w tych dwóch małych polach. No więc ja twierdzę jeszcze tak, y, aby nie było. Y, Okej, dobra, jedziemy sobie ten stół. No, tutaj zacząłem śmiać. Dobra. Mm. Powracam na gospę. No. No tak, tutaj jest pierwszy ten. Dobra, to ja się wyciszę.
No, jest niebezpiecznie tak. Ale patrzcie, nie, żeby te, te, te wapno nam się nie wysypało. No. No, nie wysypało się. To świetnie. No, dwa pola do raz do wapniowania. No, jak widać, pokazuję wam teraz to jest wapno. No. Więc zaczynamy. Tam do góry to chyba trochę więcej wchodzi niż nawozu, ale mamy więcej tego wapna akurat. Mamy dwa tysiące ton plus później. Dobra, to teraz to pole. Eee, sąsiada. No. No, dobra. Też wystarczy. Okej, to już wszystko gotowe. Tu są takie górki dziwne, nie? Dobra. No to popatrzę na tego sąsiada. Dobra. O. Tu będziemy musieli zrobić sobie kultywowanie, ale to już sobie zrobię poza odcineczkiem. Bo mm, no wiecie co, tu dwa razy to samo, to by było bez sensu. No właśnie. No jeszcze właśnie chcę sobie powiedzieć, że takich klimatów zrobiłem według mnie. Em, może te duże wiatry to nie, ale ja bardzo lubię, jak są maszyny tak ułożone na trawniku, nie po prostu. A myślałem, że się zobaczyć ten rozsiewacz.